Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus usiadł naprzeciw skarbony i przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Jak do mnie dotarło, co tu się wydarzyło, to nie mogłem ze spokojem słuchać. Mówię, mówię o pierwszym czytaniu. Zobaczcie, przychodzi prorok Eliasz do wdowy. W jakim kontekście przychodzi? Jest susza. Ta susza trwała trzy i pół roku. Oglądaliście kiedyś filmy post-apokalipto? Jak to wygląda? Tam od, od półtora roku, od dwóch już nic nie rośnie. Wszystko jest martwe, sucha ziemia, nie ma, nie ma co jeść, nie ma co pić. Wokół tłumy zgłodniałych, wściekłych ludzi, którzy facetów, kto silniejszy, ten wyrwie ostatni kawałek chleba słabszemu. Skopie go, zatłucze, chodzą i gwałcą, co się da. Przepraszam za, za stwierdzenie. I ona jest sama tam, wdowa. Wiecie, co znaczy wdowa? Tam nie ma e, konstytucji, która by ją broniła. Tam nie ma praw obywatela. Tam nie ma, nie wiem, Ligi Kobiet, którzy by się tam za nią wstawiali. Biur poselskich. Tego wszystkiego nie ma. Ona jest sama. I ona zbiera drwa. Ona ma, ona mówi, ja mam garść mąki do tego proroka. Mówi, garść mąki. Zobacz sobie garść, ile to jest mąki. Trochę oliwy mam, łyżeczkę. Ile z tego zrobisz? Bułkę? Więcej? Ona jest w takiej sytuacji. I zobaczcie, co ona robi. Ona, ona zbiera drwa. I ona mówi, zrobię z tego, z tego jedzenie, a potem umrzemy. Ona wie, że umrze. Jej dzieciak już od kilku dni, może od tygodni nie dojada. Wiecie, jak wygląda dziecko, które nie dojada, niedożywione? Ten brzuszek ma taki. Ona ma takiego dzieciaka.
I ona zbiera jeszcze, jeszcze, jeszcze drzewo, jeszcze szuka, chociaż wie, że, że, że z nią za chwilę będzie koniec, kaput. Ona jeszcze ostatkiem sił walczy o życie. Nie przypomina wam to tych wszystkich ludzi chorych na raka, którzy już wyczerpali wszystkie możliwości, tych wszystkich lekarzy, którzy już chemię, nie chemię, naświetlania, nie naświetlania, wszystko co było już wykorzystali. I jeszcze coś człowiek liczy na to, że być może jeszcze jakiś cud. I przypomina wam to tych wszystkich kłótni i sporów między nami, jak się, jak się człowiek kłóci i już mu brak argumentów i zaczyna krzyczeć. I walnie drzwiami, jak już nie umie przekonać, to, to ryb drzwiami. Jak już nie umiesz przekonać, to zaczynasz bić pięścią. On jest w takiej sytuacji, totalnie, że, je, że jeszcze, jeszcze walczy. I oto zjawia się prorok, facet, z drogi przychodzi i co on robi? Daj mi wody. Czujesz to? Ona bidna, wykończona jest, a on przynieś mi wody. Jak byś zareagowała? Byś, powie, byś powiedziała, facet! Facet! Ale zobaczcie, jak my reagujemy, jak, jak, jak mężczyzna nie, nie puści kobiety przodem. Albo jak ona niesie zakupy, a on idzie gdzieś, gdzieś z tyłu. To reagujemy tak, facet, ty, ty w ogóle mężczyzną jesteś? A to robi jej prorok, mąż Boży. I ona idzie pokornie po tę wodę, a on mówi, a przynieś mi jeszcze kromkę chleba. No to było tu. Kromkę chleba? Że tu zdycham z głodu, kromkę chleba. I zobaczcie, jak on jej, jak on jej odpowiada. Tak mówi Bóg Izraela. Ona jest poganką. Mąka się nie wyczerpie, oleju ci nie braknie. On mówi, zobacz, to mówi Bóg Izraela, Bóg, którego ty, dziewczyno, nie znasz, którego ty nigdy nie poznałaś, o którym nie masz pojęcia. Wszyscy twoi bogowie, wszystkie twoje pogańskie bożki zawiedli. Zobacz, w jakiej jesteś sytuacji. Prosiłaś ich, nie masz nic. Żyjesz w kraju, który ginie. Jesteś otoczona ludźmi, ludźmi, którzy ci wyrwą ostatni kawałek chleba, którzy twoje dziecko upieką na ognisku, zrobią z niego zupę. Takie rzeczy się dzieją w czasie głodu, prawda? Wszyscy twoi bogowie zawiedli. To jest bardzo mocne słowo do nas. Tak mówi Bóg Izraela, ten, którego ty nie znasz. Ten, którego mu, ten, któremu nie ufasz. I tak mówi Bóg Izraela do nas. Twoje pieniądze są bożkiem.
I się przekonasz, że one zawiodą. Zobaczcie, nie jeden z nas już się zawiódł. Mamy mnóstwo ludzi z bardzo zamożnych, bogatych, a niekoniecznie zamożnych, ale takich, wiecie, ustawionych. Mam samochód, mam dom, mam odłożone na koncie, stać mnie wyjechać sobie do Hiszpanii i nie jestem szczęśliwy. I czegoś mi brak. I zbieram sobie jakieś drwa, próbuję sobie. Szukam sobie jakiejś kobiety, która mnie zadowoli, bo moja żona stara jakaś się zużyła. I nawiązuję sobie jakieś tam romanse dziwne. I szukam sobie jakichś przyjaciół. Hazard jakiś taki. Coś, żeby dreszczyk. Nie chodzi o pieniądze, chodzi o jakiś taki dreszczyk emocji. No nie wiem, do klubu golfowego wstąpię. No wiecie, człowiek nie jest szczęśliwy. Zaczyna toczyć jakieś takie walki, no to może do jakiejś partii wstąpię, nie wiem. No wiecie, nie jestem szczęśliwy. Bóg zsyła na, na, na nas pewnego rodzaju kryzysy. Zsyła na nas bardzo trudne, depresyjne sytuacje. Bóg to zsyła, ten głód zesłał Bóg, żeby ci pokazać, żeby jej pokazać, tej kobiecie, twoje bożki ciebie zawiodły. I Bóg nam pokaże, że twoje bożki ciebie zawiodą. Człowiek pół życia lata <clears throat> po wszystkich promocjach, żeby ładnie wyglądać, żeby być piękną, żeby być cudownym. A starość i tak przychodzi. I oto twój bożek, twoja uroda, twoja sława, twoje dobre imię, twoje dzieci. Zobacz, dzieci mogą być bożkiem. Ja się mogę całe życie kręcić wokół dzieci, bo ja muszę je wychować tak, jak one mają, mają chodzić jak w zegarku. To jest bożek. Młodzi, młodzież, słuchajcie. Wasi rodzice mogą być waszym bożkiem. Bo tata mi mówi, ucz się, córko, ucz. To ja się będę uczyć. Będę spełniać jego sukces. Tata przychodzi codziennie i mówi, jak tam w szkole? Czwórka? Dobrze. Właśnie, dobrze. Jedynka? Źle. A mówi, jak, jak to poprawisz? Od razu sprzedaję katechezę. Zbieraj drwa, walcz, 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 walcz. Sukces, sukces. Bo oni się nie dostaniesz na studia. Nie dostaniesz się na studia, nie zarobisz pieniędzy. Nie zarobisz pieniędzy. Wiesz, jaki problem? Tata nie mówi jedynka. Dobrze. Jak tam w szkole? Masz dziewczynę. Dobrze. Dobrze, nie będziesz sam. Synu, nie będziesz sam. Jesteś normalny. A jak się okaże, że jest nienormalny? Właśnie i sprzedajemy mu katechezę, że jest dobry pod warunkiem, że się dobrze uczy, pod warunkiem, że jest normalny, pod warunkiem, nie wiem, że nie pije, Pod tym, jeżeli nie bierzesz narkotyków, pod, pod tym warunkiem jesteś dobry. Ja często słyszałem w domu, tak żeś fajnie, synku, tę mszę odprawił. Taką fajną msza. Po śląsku. Co to znaczy? Że krótko było. No jesteś dobry, bo spełniasz oczekiwania ludzi. No i człowiek się cieszył, bo jest dobrym księdzem. Kogoś pochwalił. W Niemczech nie wolno mówić już. Prezbiterom nie mogą mówić grzech. Nie mogą mówić jesteś egoistą i chamem. No, przyjdzie komisja parafialna, rada parafialna przyjdzie. Temu panu już podziękujemy. Tak się zaczyna dziać. Mamy bożki. I te bożki nas, na, nas trzymają na uwięzi. I po to Bóg zsyła pewne kryzysy. Głód zsyła. Żeby ci powiedzieć, twoje bożki zawiodły. I oto tak mówi Bóg Izraela. Ten, którego nie znasz. Ten, o którym myślisz, że Bóg jest na twoje usługi. My tak traktujemy Boga, że Bóg jest po to, żeby mi zapewnić święty spokój. Żebym ja był pracowitym, dobrym człowiekiem. Żebym ja miał w niedzielę święty spokój dla siebie. Żebym była zdrowa, żeby mój teść się nawrócił, po to jest Bóg. I oto Bóg zsyła kryzys, żeby ci powiedzieć, nie znasz mnie. Jesteś trochę jak poganin, który mnie absolutnie nie zna. Bóg to robi księżom, sprawiając, że, że kościoły pustoszeją, że nie ma ludzi. Nie ma młodzieży. Gdzie są ci harcerze? No bo masz bożka. Masz, wierzyłeś w pogańskiego bożka i, i ten bożek twój cię zawiódł. To jest bardzo mocne słowo. Zobaczcie, do czego, do czego on ją, prorok, dlaczego on ją zapra- zaprasza. Mówi jej tak. Najpierw przynieś mi kromkę chleba. Upiecz tam z tej garści mąki, to tam masz, tego jednego pączka zrób. Ale nie dawaj synowi. Daj mi. On ją zaprasza do miłości, do wyrzeczenia się, się siebie. On jej każe tego bożka, którym jest jej życie, jej dziecko, każe go ukrzyżować. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. On zaprasza ją. Mówi, teraz to zrób. I jeżeli poświęcisz na ołtarzu swoje bożki, tak mówi Bóg Izraela, mąki ci nie zabraknie. Oleju będziesz miała tyle. Nakarmisz cały twój lud. Wszystkich nakarmisz. Całą to, cały ten Sydon, jakby Bóg powiedział, będziesz sypała tej mąki, tak długo jak będziesz sypać, tyle mąki będzie. Wszyscy się nakarmią. Pośrodku tego głodu będzie oaza.
Będzie obfitość. Co to oznacza? Ty, chrześcijaninie, jeżeli się nawrócisz, zbawisz cały świat. Tak mówili ojcowie Kościoła. Jeżeli chrześcijanin się nawróci, jeżeli ja się nawrócę, ja, świat będzie ocalony. Bo tak mówi Bóg Izraela. My chcemy zmieniać ludzi, chcę zmienić rodziców, chcę zmienić sąsiada, polityków chcę zmienić, biskupa chcę zmienić, bo się, bo biskup jest, ale słucha tego czy nie? No właśnie, nie? Mamy jakieś żądanie od biskupów. Mamy żądanie od polityków, mamy, mamy żądanie, nie wiem. A Bóg mówi do ciebie, On ciebie przyzwał do Kościoła. Ty tu jesteś. Nie twój sąsiad, którego tu nie ma. Ty tu jesteś. I zostałeś wybrany i przeprowadzony, żeby słuchać tego słowa. Jeżeli ty się nawrócisz, świat będzie ocalony. Parędziesiąt lat temu dwóch alkoholików, Bill i Bob, pewnego dnia przyznali się do wszystkich swoich błędów, że są pijakami, strasznymi ludźmi, którzy zdradzają swoje żony i tak dalej. Dwóch się nawróciło. I co, co się stało? Stworzyli ruch anonimowych alkoholików. Tak powstał ten ruch, że oni się przyznali do swoich, do swoich błędów. Teraz miliony ludzi wychodzi z nałogu dzięki, dzięki nim, dzięki temu, że się dwóch nawróciło. Jak ty się nawrócisz, to, to jakie cuda będą? Jak ty ukrzyżujesz swojego bożka. I dlatego Chrystus patrzy sobie na tą wdowę. W jego czasach wdowa kim jest? Ona nie ma męża. Jej nikt tam nie będzie bronił. Ona nie ma nic, żadnych zabezpieczeń. Kobieta, która nie ma składek zusowskich opłaconych, nie ma mieszkania, nie ma wnuków, które by ją tam, jak, jak zacznie chorować, to jej tam szklankę wody podadzą. Nie ma żadnych zabezpieczeń. Może liczyć tylko na Boga. I, on, i Chrystus mówi, to jest chrześcijanin. Chrześcijanin to nie jest ten, kto wie, jak odmawia różaniec, jak odmawiać różaniec. To jest chrześcijanin. To właśnie jak my słyszymy o takiej wierze, to co się rodzi w sercu? Zadaj sobie pytanie. Strach się rodzi. Ja się boję. I no to ja mam tak żyć, ja mam wyjść z tego kościoła i tak żyć. I to jest, to jest szatańska katecheza znowu. Traktujemy chrześcijaństwo jak zadanie do wykonania, jak prawo, że ja mam od teraz tak żyć. Nie jesteś w stanie. W ten sposób Bóg obnaża kolejnego twojego bożka, bo ty wierzysz, że możesz być chrześcijaninem o własnych siłach. Że możesz być dobrym mężem o własnych siłach. Że możesz być cudownym synem i zasłużyć na to, żeby twój tata ciebie gratyfikował, nagradzał, chwalił. Ja codziennie ulegam bożkowi, Że jak powiem dobre kazanie, to ludzie się nawrócą. Jeszcze nie widziałem ani jednego człowieka, co by się nawrócił po moim kazaniu. Niektórzy tak mówią, ale, ale ładnie, proszę księdza. No, mówią tak. Jak mi mówisz, że ja powiedziałem dobre kazanie, skazujesz mnie na wiarę w Bożka. Nie wiem, czy to wiesz. Robisz mi najgorszą rzecz na świecie. Zaczynam wierzyć w swoją cudowność. I tak ładujesz człowieka na minę. Ja chodzę po minach. Na szczęście mam takich ludzi, którzy mi powiedzieli całkiem niedawno. Ty kurna nic mądrego nie mówisz. To jest Bóg, który sprowadza na ciebie pewien kryzys, pewien głód. I mówi, twoje bożki, uch, jak wieją. Jak zobaczycie, że mam depresję, pozwólcie mi na to. Pozwólcie mi na to. Bo tylko w takim momencie kryzysu człowiek jest w stanie szukać relacji z Jezusem Chrystusem. Tylko wtedy. To słowo mówi, mówi bardzo wyraźnie. W chwilach dobrych zapominamy o Bogu, spieprzamy od Niego. Nie chcemy przejąć życia, które od Niego jest. Nie chcę powiedzieć, że mam wady, że kłamię, że mam kompleksy, tego, tego, tego nie chcemy mówić, bo, bo mój Bożek wtedy będzie ukrzyżowany. I co mi zostanie? I Bóg nas ratuje, przychodzi z pomocą tym słowem. Chrystus wszedł nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi. Rozumiesz? Ta świątynia to jest twoje życie. I Chrystus wchodzi, chce uczynić, chce uczynić twoje życie tą świątynią, tylko nie będzie jej budował twoimi siłami. Bo twoimi siłami budujesz tylko bożki. On chce sam to zrobić. Zgódź się na to. Pozwól mu. Pozwól mu urujnować twoje bożki. Pozwól mu rujnować twój święty spokój. Wtedy On zbuduje twoją prawdziwą, dojrzałą wiarę. Tą wiarę, która się nie boi nawet śmierci swojego syna. Ta kobieta zaryzykowała, że Bóg Izraela przychodzi jej z pomocą. Zaryzykowała. I Bóg, i się wydarzyło, że tej mąki nagle było dużo. Kochani, wiara to nie jest coś takiego, że zobaczcie, my sprzedano nam taką katechezę, że wiara to jest Że jest ciemność, ja stoję w jakimś palącym się domu, jest ciemność i tam w tej ciemności jest jakiś tatuś, który krzyczy, na, na, nie wiem, czy na kazaniach takie coś słyszeliście. Rzuć się, synku, w dół. Ty nie widzisz, tam jest ciemno, no ale zaufam i się rzucę i tam mnie pewnie złapie, a może nie złapie. Wiara nie jest czymś takim, że ja jakoś to będzie. Wiara jest wydarzeniem. Wiara się rodzi skąd? Z tego, że był kryzys, ja w tym kryzysie moim przeklinałem Boga i Bóg przyszedł mi z pomocą. Ja tego doświadczyłem, to się wydarzyło. Miałem myśli samobójcze i nagle Bóg podesłał kogoś, drugiego z myślami samobójczymi, który miał jeszcze gorzej niż ja i zapomniałem o moich. Rozumiesz? Ja mam wtedy pamiątkę, ja pamiętam w głowie, że Bóg się o mnie zatroszczył, że coś zrobił. Czy ja mam wydarzenie w moim życiu, ja mam się do czego odwołać, kiedy przyjdzie następny kryzys, następne myśli samobójcze. I będę mógł protestować przeciwko wątpliwościom, powiedzieć, nie, przecież Bóg mnie uratował wtedy, to znaczy, że teraz też mnie uratuje. Skoro wtedy mnie wyprowadził, to teraz też mnie wyprowadzi. Muszę tylko pozwolić Mu działać. Muszę patrzeć na ten głód, na ten kryzys, że On go posłał do mojego życia. I On w ten sposób buduje swoimi siłami moją wiarę. Swoją mocą buduje, nie ja. Ja coraz bardziej oddaję Jemu kierownicę. My tacy jesteśmy, że ciągle chcemy prowadzić. Jak mu oddam, to jedną ręką ciągle trzymam. Ludzie, spróbowaliście kiedyś tak prowadzić samochód? Znaczy ktoś tam trzyma kierownicę, a my tak Panu Bogu robimy. I, i samochód jedzie tak, nie? Fu, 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 fu. I potem pretensje. Panie Boże, czemu tak? Ale tak nas Bóg prowadzi. I nie bój się, jeżeli, jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, nie wiesz, nie, nie wiesz jak, to nie jest prawo, że ty musisz stąd wyjść i teraz zacząć to robić jakoś. Nie, kompletnie nie. Odrzuć to. Jedyne co, jedyne co rób, to szukaj relacji z Nim. To mów Mu, głupi jestem. Powiedziałeś ci, że, że mam ci zaufać, ale nie wiem jak. No, nie pozwól mi tego zepsuć. Nie pozwól mi zepsuć. Mam kryzys, teraz już nie wiem nic. Nie pozwól mi zwątpić o Twojej miłości. Teraz potrzebuję jakichś wydarzeń.
Bóg cię chce przeprowadzić przez śmierć, przez głód, zesłać ci jakiegoś proroka. Zobaczcie, że my, ja mam ten problem. Czas jest takim bożkiem. Ja muszę skończyć do tej godziny. A ten przedłuża. Matko moja, a tam się ziemniaki gotują, nie? Jezus, zostawiłam na piecu, na gazie. Ajaj, niech on skończy szybciej, nie? Właśnie i, i czas. I czas jest naszym bożkiem. Jesteśmy straszliwie znerwicowani. Liturgia w kościele ma trwać nie więcej niż godzinę. A niektórzy nawet wynajdą. Papież Franciszek powiedział, że kazanie ma trwać dziesięć minut. Oj ty, ty. No bo dlaczego? Bo przemawia przez nas nasza nerwica. Kurna, grilla, grill miał być. Na działce, czekają. A jak ja bym tak zaczął przedłużać nieskończoność i co? Gdzie twoja miłość do Boga? Gdzie twój głód słowa? Bóg nas, Bóg w ten sposób, dając nam takich ględzących księży, zabija naszego bożka. Nie chodzi o te kazanie, o to, co on mówi, ale chodzi o katechezę, że on, że on zobaczysz, spóźnisz się i nie zginiesz. Spali ci się dom tam, te ziemniaki wyparują, spali ci się dom i nie zginiesz. A jest wśród nas osoba, której się dom spalił i ona błogosławi Boga za to, że się jej dom spalił. Wtedy była wkurzona jak, jak sto pięćdziesiąt. Wściekła. Ale teraz dzisiaj Boga, Boga błogosławi. Ja też Boga błogosławię za to, że mi samochód rozwalił. Bóg jest błogosławiony. Błogosławisz Go, że twój syn wziął marihuanę. Zobaczcie. A być może Bóg do tego dopuścił. Że był niedożywiony, bo był jakiś niedożywiony. Nie dałeś mu czegoś. Chciałeś nawracać twojego syna, że on jakiś zły, dlatego ćpa. Że on ma coś w serduszku nie tak. A nie zapytałeś siebie, co mi Bóg chce powiedzieć. Bóg sobie z synem poradzi. Zapytaj się siebie. Potrzebujemy jakby codziennie doświadczać, codziennie, każdego dnia. Potrzebujemy doświadczać, że Bóg działa w moim życiu. Inaczej cała ta wiara, ten obrzęd religijny jest kija warty i wyjdźcie sobie stąd i nie przychodźcie więcej. Dobra, już kończę. Chcę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Ja w seminarium byłem orłem. W pewnym momencie najlepszy z całego seminarium.
Miałem wiedzę w jednym palcu. Ja egzaminy przechodziłem bez egzaminów. Mnie wykładowcy niektórzy wołali i mówili, dawaj indeks, ty na egzamin nie przychodź. Bo ty i tak wszystko wiesz. Naładowany wiedzą, jak mówił Edward. Przypomnijcie sobie, co Edward mówił. Naładowany wiedzą. Jak pojechałem na misję, tej wiedzy starczyło na dwa lata. A potem puf. Pamiętajcie, jak Edward mówił, wiedza to nie jest spotkanie z Bogiem. Ja wiem, że mam kochać żonę i dziecko. Wiem, wiecie? Wiecie, nie? Że mam być dobry. Wiesz? I na co ci to? My musimy mieć wydarzenia. My potrzebujemy, żeby Bóg nas ciągle przekonywał. Ciągle mi Bóg musi udowadniać, że się o mnie troszczy. I to jest właśnie istota chrześcijaństwa. Że to Bóg jest, On ma inicjatywę, nie ja. On biegnie, nie ja. On tu się krząta, haruje jak wariat. Nie ja. Ja sobie siedzę i patrzę. I pozwalam się pociągać. Przyjdziesz do domu, zobaczysz Jego słowo. Jak się ktoś na ciebie rzuci. Zobaczysz momentalnie. Bóg cię tak kocha, że się rzuci na ciebie. Tak cię kocha. Pozwól Mu działać. Proś Ducha Świętego, żeby dawał ci światło na to wszystko. Wszystko.